Cześć wszystkim, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj będziemy wymieniać predkosciomierz w tym traktorze większym, bo w tym, co aktualnie miałem, można powiedzieć chyba tak na testy bardziej, resetowała się pamięć. No i teraz pisał mi przedwczoraj, że poprawił go, dodał tam jakiś licznik obrotów. Sprawdzimy, jak to będzie działać tym razem. No tu widzicie samik po wczorajszych opryskach, tam pryskałem u ojca te 80 arów jego. Obciążnik jeszcze zapięty z siocio. Nie chciało mi się odpinać, nie było czasu. Tak, tu opryskiwacz biarcki. Tak go pamiętacie z innych filmów. Co wam mogę o nim powiedzieć? No, powoli rozglądam się już za innym opryskiwaczem. Ten będzie do sprzedania za niedługo, bo chcę już opryskiwacz na elektrozaworach, tak to sobie da wszystko z kabiny. To sobie damy z kabiny zrobić. Nie trzeba się nachylać do tego. Tu w ogóle jak jada samym, to żeby go włączyć, to mam taki drut zrobiony, widzicie tam. Och, nie jest to komfortowe, a ja nie mam zamiaru się denerwować na polu. Trochę wody jeszcze zostało <clears throat> po płukaniu we wczoraj. No, 60 też już raczej tak na wczesnych tych nie pryskam, dopiero jak już potem by się dużo zniszczyło, no to jadanią, bo w tym jest dużo większa wygoda, w ogóle nie podskakuje ten opryskiwacz, idzie prościutko. Tu widzicie zetorek w tym roku zaorą nim coś specjalnie do was na filmie. Próbowałem go z tym pługiem, no podnosi, podnosić, podnosi, ale tu jest taki coś, że jak wciśniecie sprzęgło, no to podnośnik wtedy opuszcza od razu. Jest jednostopniowe sprzęgło i no nie uda się tym obrotowym, będę musiał grudziądza zapiąć. Dobra, musimy teraz naszykować tam pod wiata wiademy, żeby pod światłem to miał zrobić, bo przyjedzie dopiero o 6. Odepniemy opryskiwacz, obciążnik może zostać jeszcze. Jeszcze później trzeba też rozsiewacz schować. Tu brona aktywno, tym siołek teraz tym i siewnikiem moim. Patrzcie, ile tu ziemi zostało na tym, tak się kurzyło, że to wszystko tu naleciało, nakurzyło się. Dobra, zapinam, odpinam i jadymy do garażu.
A to czujnik na wałek, na WOM.
No.
Mhm.
Jak? Czekaj, ja sobie. No. Jak sobie tam założysz go, tylko trzeba by jakiś uchwyt na to uspawać.
No.
I wtedy będzie...
To się dorobi, myślę. Myślę, że się tam zmieści.
No, myślę, że to nie będzie jakiś tam problem, żeby go tam dorobić.
No, a tu myślę, że chcę LEDy jeszcze dać po bokach. Bo już kupiłem, one chyba tam leżą nawet.
No.
Za siedzeniem. Albo ich wyciągach.
To że muszę wyciągnąć.
No. I one tak świecą bardziej punktowo.
A masz takie kwadratowe czy okrągłe?
Kwadratowe.
No, one takie są bardziej punktowe.
Nie wiem, kaj dałem tamte lampy, ale dostałem jeszcze LEDy do opryskiwacza. One na niebiesko świecą.
Na niebiesko, no. I że się raz za nimi patrzył, bo właśnie temu znajomemu, co w Krukowiaku robiłem całe podświetlenie tej belki, nie?
No. No.
Powiedział, skupiliśmy takie zwykłe lampy, jak do obrysówek, coś podobnego, nie?
No.
I przy każdej dyszy, że kto założył. I kurde, super, świeci to elegancko, ale właśnie myślałem, żeby kupić taki coś, jak ty tutaj masz, niebieski.
No.
Tylko nie wiedziałem, jak to świeci.
No właśnie te jeszcze też nie zdążyłem podłączyć, bo to dostałem ostatnio, a nie było czasu.
Widziałem, jak to świeci w wózku widłowym.
No.
Bo mieli to w wózkach widłowych założone po to, żeby nie było widać chyba materiału czy coś takiego, nie?
No.
To genialne. Serio, świeciło to dość fajnie.
Jak to może jakiś kabel prądowy, to mogłem podłączyć.
No. Możemy podłączyć tutaj do zasilania. Tylko byś musiał załączyć zapłon.
Kurde, bo słabo.
No ale poświecić po polu, bo świecisz pod światło. Jak teraz będzie ci woda lecieć, to ci to powinno fajnie świecić.
No.
Bo ci się to będzie odbijać od lustra wody, nie?
No.
Na niebiesko.
Aha. No to widziałem na YouTubie taki efekt i to nawet fajnie świeciło, ale myślałem, że to tak mocniej, ale no, jak to będzie działać, to okej.
Wydaje mi się, że jak to będzie od lustra wody się odbijać, to to będzie właśnie fajnie, fajnie świecić.
No.
Bo ci to ma nie świecić, żeby oświetlać wszystko dookoła, tylko musisz widzieć tę wodę, nie?
No, ja rozumiem, że ta woda, no.
No.
No dobra. No jeszcze nie było czasu zamontować.
Nie masz ten sam problem co ja.
No, a ta już jest droższa, ta 200 kosztuje jedna.
No. Ona ma inny ten LED.
No, dobra, idę. Kurde, kajdo teraz. A tamte to są zwykłe taki za 70 czy 80 zł dwie.
To jest trochę inna konstrukcja tego półprzewodnika w środku. No, temu jest. Niebieski też jest dość nowym kolorem.
No.
Niedawno.
No ale już tak sprawdzałem, to przepłacone. No jakieś te LEDy mają, no.
Aha, te małe.
No te niby Cree, czy jak to się tam nazywa, te LEDy jakieś tam coś tam pisało.
Czekaj, pokażę. Nie mogę nie puścić. Czekaj, musielibyśmy przeciągnąć ten czujnik cię jakoś tam do tyłu.
To też trzeba jakaś tu tą dziurą, mi się wydaje.
No, tak by najlepiej było.
Myślę, pokaż go, no. Obejrzymy, czy on się tu zmieści w ogóle. Ale powinien.
No, czemu by nie?
Tu na ten górny. O.
Albo teraz tak, albo dospawać coś na tym wałku. Jeden punkt, nie? Najlepiej by tak było. A jak nie, to spróbować z tego każdego żłobka. Nie wiem, czy on chyci. Powinien. Ale trzeba by było tylko to sprawdzić.
A jeden punkt wystarczy.
No, jeden punkt wystarczy. Z tego by, żebyś to na przykład nakrętkę heftnął, nie?
No.
I narobił tego równo idealnie i...
Aha, no to...
Bo tam w środku, w prędkościomierzu sobie to ustawisz, ile masz jakby impulsów na jeden obrót, nie?
Aha, czyli dam jeden impuls i pójdzie.
No.
No.
No, a jak tak, jak co na równo z tym wałkiem, żeby te wyżłobienia, no to policzysz te wyżłobienia i wprowadzisz tyle.
No. No ale to chyba aż nie trzeba tak dokładnie, bo to kiedyś tu sobie przymontowałem licznik z rowera.
No.
Magnes i...
Licznik z rowera i działało?
No, pokazywało.
Tylko trzeba było prędkość przeliczyć na obroty, nie?
No, ale pokazywało normalnie, jak jeden obrót to 1 kilometr.
Mhm.
Nie, 0,1 kilometra. Jak miałem 540, to 54 km pokazywało. Tam na necie wyczytałem, że trzeba wpisać jakiś tam obwód.
No, bo to trzeba z tego obwodu wyliczyć, nie? Żeby miał jeden obrót, to żeby było tam 10 cm na przykład, czy coś takiego.
No i... No, a oni tam podali jeden obrót to jest jeden, żeby było 1 do 1, nie?
No.
No i wtedy pasowało to.
Też dobry pomysł.
No i to miałem przykręcone na tym. Na tym cibancie takim, na tej skrętce metalowej. <clears throat> No ale to no tak do próby, nie? Bo to na kablu licznik krótki. Chyba już ten czujnik ciągniesz.
Czekaj, jeszcze się... No właśnie.
No.
Bez się wciągnął?
No czekaj, nie widzę go. A nie, tu jest, dobra. Popuść.
No, możesz ciągnąć.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze. No, coś takiego.
Często ta pamięć się tutaj traciła?
No powiem ci, że jak sobie ustawiłem, nie, co jechałem, to ustawiłem, to zawsze mi się w tym dniu skasowała.
No. Ja wiem czemu, że tam ustawił jeden bit inaczej.
Mhm.
On wykrywał ten zanik napięciu się.
A tak pokazywało ci fajnie prędkość i...
No. Chyba nawet lepiej niż tym. Że dokładnie mi się wydaje, ale nie wiem. Może mi się no tak wydaje. W sensie, że szybciej to reagowało.
Mhm. Teraz, że tu zrobił takie uśrednianie, żeby to tak nie skokało, nie?
No, no.
Troszkę. Także powinien ten wynik być taki stabilniejszy. Mimo że ta prędkość tak zawsze minimalnie zmienia, bo ta, która zawsze była w tym, to ona jest taką fest rzeczywistą. Momentalną, nie? W tym w danej chwili, nie?
No. No.
Tam co pół sekundy powiedzmy, że ona jest. A
No, właśnie. Właśnie.
ten będzie miał takie lekkie uśrednianie i obejrzymy. Jak nie, to się przeprogramuje jakoś.
I też ten licznik kilometrów jest spoko. Bo akurat przynajmniej wiedziałem, jak wiele mam na ten. Na skup.
Aha.
Że mi liczyło, ile kilometrów zrobiłem dziennie. A no, że właśnie...
A w tym, że to usunął, bo wszyscy gadali mi to jest niepotrzebne i...
Aha, nie masz tego.
No w tym nie, ale to widzisz, to dorobię to. Najwyżej ci to.
No jeszcze, że jakby to działało cały czas. Bo to ono działało z pomiarem tego.
No.
Pola, nie?
Aha, a żeby to działało cały czas.
No.
No dobra, no to tak to zrobię.
Bo właśnie chciałem sobie na przykład na pole sprawdzić, daleko mam jechać, no to musiałem właśnie włączyć pomiar.
Mhm.
I liczyło mi akurat, miałem nastawiony na opryskiwacz, to mi liczyło już
A no, areał, nie?
no jakby pryskało.
Dobra, to zrobię to najwyżej takie ciągłe, żeby to było. Teraz masz tak, gdzie sobie fajnie przechodzić. Masz kilometr na godzinę i hektary na godzinę.
Aha. No.
I obroty na minutę i ten, i zajść.
No.
Tutaj sobie zmieniasz pola, nie? Zresetować je. Przytrzymujesz to i resetujesz.
No.
A jak naciśniesz dwa przyciski na raz, no to masz ustawienie szerokości, enterem wchodzisz i sobie zmieniasz.
No.
Co 5 cm do się, nie?
No, tak jak tamten.
No i teraz zaś przestanie migać, to przychodzisz i teraz tak, tym przechodzisz dalej.
No i się zapisze.
Pomiar hektary, wchodzisz i dajesz to tak.
No.
Pomiar załączony, pomiar wyłączony, od czujnika obrotów. I jak wybierasz czujnika obrotów, to możesz obroty ustawić od jakich się ma załączyć, no.
Aha. Ustawić, od jakich ma liczyć. No.
I potem ci z tego wyjdzie. No i teraz dalej. Powierzchnię całkowitą, no to zaś wchodzisz i się resetuje. Ten, czekaj. Hektary, powierzchnię całkowitą, wchodzimy i resetujesz je.
Mhm.
I potem dalej przechodzisz impulsy na obrót. Czekaj, może przeszło.
Czyli to jest z tego wałka.
Z tego, no. I możesz ich ustawić maksymalnie 15.
Mhm. No.
No może jeden, no to trzy.
Czyli to z wałka to będzie dobre do rozsiewacza. Bo jak nawracam, no to jadę na mniejszych.
No, bo jak...
Albo jak wyłącza, nie?
No.
No. I do opryskiwacza.
No wtedy na uwrociach ci nie będzie liczył, nie?
No.
Albo jak sobie po prostu wyłączysz wałek, no też ci nie będzie liczył.
No. Czyli na tym zmieniam. Mhm. No dobra.
No. No wiesz, robię te przejechane metry. By zrobił przejechane kilometry, zrobił jeszcze jedno takie menu, znaczy jeden taki wyświetlacz i by wyświetlało kilometry na godzinę i przejechany dystans, nie?
No. No. No.
Taki całkowity, który byłby nie, znaczy resetowałbyś z tego, ale on by się cały czas liczył.
No.
Przecież co tam, czy uwroć będziesz robił, to on ci będzie cały czas liczył przejechany dystans.
Mhm. No.
To wtedy by było tak dobre, że jakbyś jechał właśnie na skup czy coś z tym do pola, to będziesz umiał sobie policzyć
No. Trasa.
ile kilometrów masz, czy będziesz z przyczepą jeździł komuś, to też to jest dobre, bo będziesz mógł sobie policzyć mniej więcej ile kilometrów.
No. No to fajnie, no. Teraz to jest dużo, dużo lepsze, powiem ci.
A przy program, jak zrobię ten program, to program pewnie zrobię szybko, ale żeby się tu tak do ciebie dostać, to będzie w moim wypadku to...
No. O, teraz wiesz, zima to ja nie mam tutaj nic do roboty, więc aż tak mi to nie będzie potrzebne. Bo on głównie w zimie stoi, bo nikt nie jeżdża.
Będziesz ucinasz nim pewnie w zimie. Plac, tylko plac, ale...
No plac tu dziadek sobie odśnieży 60.
Dobra.
No.
Czekaj, masz tu jeszcze kabel z 220?
No, tu no.
To mam opalarkę, to by to zaciągnął.
No muszę iść poprzedłużać, żeby nie odłączać tego światła. Chyba że ci telefonem przyświeca ta chwila.
No to też może być, to czekaj, wyciągnę opalarkę.